Na rowerze jeżdżę od zawsze. Zaraz jak nauczyłam się chodzić, to zaczęłam jeździć na rowerze. Pojechałam do parku, gdzie zobaczyłam chłopaków z wypasionymi full face'ami, wypasionymi dualami. No i wtedy już wiedziałam, że chcę to robić i chcę być jak oni. Skakałam wielkie hopy, czegoś dalej brakowało. Nie mogłam nigdy określić się, że jestem w czymś najlepsza, więc trzeba było zacząć się ścigać. No i sukcesywnie osiągałam coraz to lepsze wyniki i w dalszym ciągu chcę je osiągać. Zawsze na startach się stresowałam, miałam problem z jedzeniem, a w zeszłym roku doszło do mnie, że żeby coś zrobić lepszy wynik, powiedziałam sobie: Sonia, musisz jechać swoje. No i w tamtym momencie już wiedziałam, że ta nazwa będzie czymś więcej niż tylko pustymi słowami. No jestem tylko ja i trasa. I nikt ode mnie niczego nie wymaga, tylko ja od siebie. I nie czuję w ten sposób presji. Trzeba po prostu płynnie zjechać. Płynność w przejeździe jest najważniejsza. Nie ma sensu się szarpać. Jakichś szczególnych aspiracji co do miejsca nie mam. Po prostu jadę na zawody, chcę jechać swoje, chcę się zmierzyć z trasą i jak będzie, tak będzie, tak? Ważne, żeby wrócić zdrowym. Fajnie jest wygrywać, fajnie jest zajmować fajne miejsca na zawodach, a jeszcze fajniej jest się cieszyć z każdego dnia na rowerze. I to jest w tym wszystkim po prostu najfajniejsze. No i nie mam jakiegoś ulubionego wyniku. Ja po prostu lubię jeździć na rowerze i to mi wystarcza.